A skąd się wziął pomysł na trzy słowa?
Mam takie też poczucie, że ta popularność to jest narzędzie, że to nie jest cel sam w sobie, tylko narzędzie. No jestem już na takim etapie, że nie mogę, jakkolwiek nieskromnie by to zabrzmiało, no nie mogę wyjść spokojnie do sklepu, żeby ktoś mnie nie rozpoznał. Po coś ten świat jest tak różnorodnie stworzony, nie po to, żeby tylko słyszeć o tym, jak wygląda jego drugi koniec, ale też po to, żeby pojechać i tego doświadczyć.
Czy mogę podać trzy słowa? Czy chciałbyś?
Możemy to zrobić, jak najbardziej.
Witam serdecznie Was, drodzy. Zapraszam Was na serię podcastów Ludzie z Wartościami. Będę miał wielu gości, którzy Was zaskoczą, jakimi wartościami żyją, bardzo praktycznymi, bardzo wartościowymi i takimi, które, które zarażają nas i pokazują, że można zmieniać rzeczywistość na lepszą, że można mieć pozytywny wpływ, że można zostawiać wartość drugiej osobie, że spotkanie z tymi osobami naprawdę zmieni wasze postrzeganie, tak jak i moje. Zapraszam Was do bycia częścią podcastów Ludzie z Wartościami. Dzisiaj mamy przywilej zaproszenia i goszczenia Edzia. Witaj w naszym podcaście.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i dla mnie to również jest ogromny przywilej i przyjemność.
Znamy się nie od dziś, ale Edzio, zaczynając swoją karierę, mówiłeś, że muzyka była dla ciebie sposobem na wyrażenie siebie. Jak wyglądały twoje pierwsze kroki, co było twoim punktem wyjścia?
Pierwsze jakiekolwiek próby tworzenia jakie, jakiejkolwiek muzyki to wyglądały tak, że podszedłem do kolegów w klasie w podstawówce i powiedziałem: chłopaki, będziemy raperami, zakładamy zespół. I wziąłem jednego swojego kolegę, z którym się wtedy trzymałem w klasie, wzięliśmy drugiego, który miał w domu wieżę i magnetofon, bo wtedy pamiętam, jak kiedyś chciałem, żeby wujek mi ściągnął jakąś płytę z internetu, jakiegoś tam rapera, to przypadkiem zamiast płyty ściągnął mi same wersje instrumentalne, czyli same podkłady, więc wzięliśmy tą płytę tych podkładów, poszliśmy do kolegi, który miał wieżę, z wieży to puściliśmy, na magnetofon to nagrywaliśmy, no i ja wtedy jakieś tam pierwsze rymy układałem dla nas wszystkich. Później koledzy już się wykruszyli, bo to było, to była zajawka, którą ja jakby ciągnąłem i ona ze mnie wynikała, a nie z nich, więc oni tam się wykruszyli w czasie. No a ja sobie zostałem przy tym i tak mi się to z czasem rozwijało, więc tak wyglądały te początki. Czy wtedy to był sposób na wyrażanie siebie? Myślę, że jeszcze byłem gdzieś na tym etapie podstawówki i początków gimnazjum trochę za mało świadomym człowiekiem swoich, za mało świadomym swoich emocji, na tyle, żeby potrafić je wyrazić. Ale później im to bardziej dojrzewało we mnie i im bardziej ja dojrzewałem, tym bardziej starałem się właśnie z tymi emocjami iść w muzykę i właśnie w taki sposób siebie wyrażać.
A twoja muzyka często porusza różne tematy.
Co inspiruje cię do pisania tekstów? Czy masz jakichś artystów, którzy mieli na ciebie największy wpływ na początku twojej kariery albo teraz?
Najczęściej mnie inspiruje właśnie moje emocje, życie i najbardziej w ogóle lubię tworzyć taką muzykę, która wypływa ze mnie, gdzieś tam właśnie z moich przeżyć, z moich emocji. Oczywiście muzyka jest na tyle różnorodna, że jest miejsce i na lżejsze, powiedzmy, takie utwory dla rozrywki, dla relaksu, znaczy muzyka generalnie jest dla rozryw- rozrywki, ale i bardziej takie, powiedzmy, imprezowe utwory i bardziej takie głębsze, emocjonalne, osobiste. To ja zawsze byłem fanem tych głębszych właśnie emocjonalnych, osobistych. I w takim ostatnim czasie to pamiętam, że jak miałem taki trochę, w ostatnim czasie to już było ładnych parę lat temu, ale jak te parę lat temu miałem taki trochę kryzys artystyczny i wtedy dotarłem do muzyki takiego rapera o ksywce N F. To jest raper, który jest generalnie chrześcijaninem, ale jego muzyka nie jest typowo chrześcijańska, to znaczy on na przykład na albumie zazwyczaj praktycznie każdym swoim ma jeden taki typowy chrześcijański kawałek, a reszta jego utworów jest typowo właśnie o nim, o jego emocjach, o jego uczuciach i on się tak bardzo wylewa emocjonalnie na tych utworach i bardzo to się zgrało z moim ówczesnym stanem i jako artysty, i jako człowieka i bardzo emocjonalnie ta jego muzyka do mnie trafiła, więc w takim ostatnim czasie to myślę, że właśnie N F miał na mnie największy wpływ. No a za czasów moich początków, no to zaczynałem od y, takich artystów jak fifty Cent, Eminem, e, później przeszło to w klimat bardziej west coastowy typu Snoop Dogg, doktor Dre, e, później liznąłem trochę więcej old schoolu z Nowego Jorku e, typu Gang Starr e, czy Rakim, K R S One, no mógłbym tutaj wymieniać ksywkami, e, a w ostatnim czasie no słucham też takich bardziej e, rzeczy mainstreamowych typu powiedzmy Travis Scott czy twenty one Savage, słuchacze rapu będą kojarzyć, ty pewnie nie bardzo, ale też słucham tych właśnie takich emocjonalnych rapowych klimatów typu właśnie N F. No i też lubię chrześcijański rap sobie posłuchać typu Lecrae czy, czy cały ten jego tam, tamtejszy label Reach Records.
Dziękuję ci za to, że tak emocjonalnie dzielisz się i też otwarcie mówisz o tym, że jesteś wrażliwą osobą i to jest rodzaj pewnego rodzaju terapii. Z tego, co słyszę, to jest dla ciebie ważne, żeby wyrażać siebie, żeby być zgodnym ze sobą, co przeżywasz, to też przelewać. Ale hip-hop przeszedł w Polsce ogromną ewolucję przez ostatnie lata. Jak oceniasz obecny stan rapu w Polsce i swoją w ogóle w tym rolę? Co się teraz dzieje?
Też mi się wydaje, że moje utwory właśnie te bardziej emocjonalne zawsze najbardziej trafiały do ludzi. I oczywiście zdarza mi się czasem nagrać coś takiego lżejszego, bardziej powiedzmy takiego imprezowego do potuptania nóżką, ale jednak te utwory, które najbardziej lubię robić, to są te emocjonalne właśnie, oparte na moich przeżyciach, na moich uczuciach i też widzę, że to są utwory, które właśnie najbardziej trafiają do moich słuchaczy. I ja to rozumiem, bo ja też jako słuchacz lubię się utożsamić z muzyką, to znaczy jak przeżywam jakiś dany stan, powiedzmy jakiś, nie wiem, nawet trudniejszy okres, to lubię sobie odpalić muzykę, w której słyszę, że artysta tworząc ten utwór zmagał się z tym samym, z czym ja się zmagam teraz. Czuję się wtedy, że nie jestem sam, czuję jakieś takie oparcie i pokrzepienie w tej muzyce. I też miałem dużo takich sytuacji w swojej karierze. Na przykład pamiętam, że który, kiedy to było, sześć lat temu bodajże, miałem na płycie utwór opowiadający o mojej relacji z dziewczyną, z którą się chwilę przed tamtym albumem wtedy rozstałem. I to był w ogóle dziesięciominutowy utwór, w którym bardzo mocno się wylałem emocjonalnie. I wtedy dotarło, docierało do mnie tak dużo wiadomości ludzi, którzy mi dziękowali za ten utwór, że, e, że w ogóle czują się, jakbym opisywał ich sytuację, ich związek, ich relacje, ich rozstanie i że mega mi za to dziękują, że mega im ten kawałek pomaga i że mega się z tym utożsamiają. E, więc to jest przykład właśnie tego, jak e, ja jako słuchacz lubię czuć się zrozumiany przez artystę, którego słucham i mam świadomość tego, że pewnie moi odbiorcy mają tak samo, że też odpalając muzykę lubią odnaleźć cząstkę siebie w tej muzyce. A wracając do tej ewolucji, to jak ja na to patrzę? Ja się wywodzę jednak nie, nie z tej najnowszej fali rapu w Polsce, tylko z tej trochę wcześniejszej, gdzie był trochę większy nacisk na treść, na, na teksty. Teraz już jest mniejszy nacisk na teksty, a bardziej się artyści bawią formą. Już nie ma takiego wymogu, żeby każdy z artystów był, hiperbolizując, Szekspirem czy Mickiewiczem, a bardziej jest nacisk na to, żeby to po prostu fajnie brzmiało, żeby to były utwory, które można sobie zapętlić i ich się po prostu fajnie i przyjemnie słucha, więc trochę staram się przełożyć jakby tę szkołę rapu, z której się wywodzę, na te dzisiejsze czasy, bo jestem bardzo daleki od mówienia tego, że kiedyś rap był taki i taki, a dzisiaj to jest zły i słaby i że kiedyś był lepszy. To jest takie, mówiąc kolokwialnie, młodzieżowym językiem, boomerskie gadanie i ja czegoś takiego unikam, bo lubię też te utwory z tej nowej fali i też staram się jakoś tam do niej zaadaptować, więc no ta ewolucja jest i jej się nie uniknie, czy się to komuś podoba, czy nie. Ja mimo wszystko staram się docenić to, że nawet jeżeli większość dzisiejszych artystów nie jest fenomenalnymi tekściarzami, to są lepszymi muzykami, bo dzisiaj już bardziej używa się wokalu jako instrumentu niż tylko nośnika treści.
Ale widać, że idziesz za postępem czasu, ale zachowujesz pewne wartości. Słowo i treść dla ciebie jest ważna, ale również ta forma.
Bardzo ciekawe jest to, że rzeczywiście śledząc ciebie na kanale, szczególnie na TikToku, widać, że ty przeżywasz różne rzeczy, niesprawiedliwości, powódź, zareagowałeś sercem, też reagujesz na hejt, reagujesz na to, co się dzieje. Jak byłeś w Stanach, też starałeś się dotrzeć do różnych dzielnic, nie tych, tych takich najpiękniejszych, ale również tam, gdzie się dzieje dużo, dużo złych rzeczy, dużo trudnych momentów. Ale masz na koncie też współpracę z innymi artystami. Jakie z tych współprac były dla ciebie najważniejsze i co ci dały jako artyście?
Znaczy jeszcze wracając do, do właśnie tych rzeczy, które można zaobserwować u mnie na, na moich social mediach, no to ja staram się, zawsze jak podróżuję, staram się być blisko ludzi. To znaczy nie jestem takim fanem tych takich typowo turystycznych miejsc. Oczywiście lubię też zobaczyć te typowe miejsca najbardziej charakterystyczne dla danego kraju czy danego miasta, ale nie to jest dla mnie najważniejsze w moich podróżach. Ja zawsze jak jestem w jakimś kraju, to na pierwszym miejscu stawiam to, żeby pójść do jak najbardziej lokalnego miejsca i zobaczyć, jak tam życie wygląda. Czy to byłem w Tajlandii, na Filipinach, czy w Stanach, czy, czy w Londynie, czy gdziekolwiek indziej, to zawsze najbardziej mi zależy na tym, żeby pójść w te miejsca takie bardziej lokalne, biedniejsze i tam zobaczyć, jak faktycznie wygląda życie w tym kraju, bo wiadomo, że jak ktoś jest grubą rybą, wysoko postawioną osobą, nie wiem, milionerem, politykiem czy celebrytą, to wiadomo, że on w każdym kraju będzie miał fajne życie na poziomie, ale właśnie to, jak wygląda życie w danym kraju, można moim zdaniem zaobserwować po tym, jak żyje ta biedniejsza właśnie warstwa i ta biedniejsza część społeczeństwa.
Wiesz co, za to cię bardzo cenię, bo kiedy cię poznałem, to poznałem cię jako normalnego Piotra, jako człowieka, który jest znany, ale który normalnie może porozmawiać, może się pochylić nad różnymi problemami. Zauważyłeś też rodziny zastępcze, o których później powiemy, ale byłeś osobą i jesteś osobą wrażliwą i ja utożsamiam się z tobą, kiedy widzę ciebie przeżywającego różne stany i wściekłość, i radość, i zdziwienie, przerażenie. Ja się w ogóle uczę wyrażać emocje, natomiast ty to robisz doskonale i widać, że ciebie dotyka konkretna historia i konkretne życie. Jako artysta w ogóle, który zdobył popularność, wiesz, w stosunkowo młodym wieku, Jak radzić sobie z presją, jaką niesie ze sobą ta popularność? Zdarzają się przecież momenty, chyba kiedy czujesz, że musisz sobie się w ogóle odciąć, tak? Od całej tej otoczki medialnej. Są takie momenty, czy na razie cały czas w wirze jesteś?
Znaczy, dziękuję przede wszystkim za te słowa, bo nie mnie to oceniać, czy jestem osobą, której sława odbiła do głowy, czy nie. Staram się stąpać po ziemi, ale czy mi się to udaje, to, to już nie mnie to oceniać, także
Wiesz, zaprosiłem cię do kilku osób, przyjechałeś, do kilkunastu osób przyjechałeś, do tłumów przyjechałeś, do szkół. Nie miałeś y, wątpliwości, żeby usłużyć tam, gdzie jest potrzeba. Dla mnie to chapeau bas.
mam takie też poczucie, że ta popularność to jest narzędzie, że to nie jest cel sam w sobie, tylko narzędzie i że jest mi to dane z pewną misją, więc staram się tę misję wypełniać i, i używać tego narzędzia w sposób taki, żeby właśnie docierać do ludzi, do których mogę dotrzeć, których mogę zainspirować, dać jakiś przykład, czy okazać im dobro w jakiejkolwiek postaci, czy to świadectwa swojego życia, czy to dać im radość swoim talentem, czy po prostu poświęcić im swój czas, którego coraz mniej jest, ale jak mało by go nie było, to zawsze staram się znajdować go tyle, żeby móc go poświęcić właśnie drugiemu człowiekowi, czy to jest osób kilka, kilkanaście, czy kilkadziesiąt, czy kilkaset. Ale wracając do, do tego, czy uciekam gdzieś od tego wiru medialnego, to zdecydowanie tak i właśnie takimi ucieczkami są dla mnie podróże, bo no jestem już na takim etapie, że nie mogę, jakkolwiek nieskromnie by to zabrzmiało, no nie mogę wyjść spokojnie do sklepu, żeby ktoś mnie nie rozpoznał. Zdarzały się często takie sytuacje, że na przykład wstawałem sobie rano, jechałem na poranny trening, ale powiedzmy nie miałem śniadania, bo no, nie miałem śniadania powiedzmy, więc szybko zajeżdżam sobie do Biedronki. Rano dosłownie tylko wstaję, zaczynam sobie dzień swoją poranną rutyną, czyli to najpierw jest modlitwa, później pakuję torbę, ubieram się, jem śniadanie, idę na trening. No tam nie było tego śniadania, więc taki jeszcze nieobudzony do końca, nieogarnięty, wchodzę do Biedronki, tylko wziąć jakiś jogurt do ręki i jechać na trening. I w tym momencie, kiedy ja jestem nieuczesany, w dresach, ledwo obudzony, podchodzi do mnie pracownik sklepu i prosi mnie o zdjęcie, więc jeżeli to jest nawet w takich sytuacjach, to potrzebuję czasem na dłuższy czas, rzędu parę tygodni czy miesiąc, wyjechać sobie do innego kraju, w którym mogę na spokojnie sobie pójść do sklepu i tam jak jakiś Polak akurat jest w tym kraju i raz na parę dni ktoś mnie rozpozna, to mogę się znowu tym cieszyć, a nie unikać tych ludzi, bo jestem nieuczesany, nieogarnięty, bo gdzieś się spieszę, więc właśnie podróże są dla mnie taką ucieczką od tego takiego, powiedzmy, bycia rozpoznawalnym codziennie na każdym kroku, za, za co jestem ogromnie wdzięczny, że ta rozpoznawalność jest, że ta popularność jest i bardzo długo pracowałem na to, żeby ona była, więc za każdym razem to jest dla mnie mega miłe, jak widzę, że spotykam odbiorców tego, co robię, że ludzie mnie śledzą i oglądają na tyle, że chcą do mnie podejść, przybić piątkę, zrobić sobie zdjęcie, ale jednocześnie Z natury jestem osobą bardzo introwertyczną, taką wstydliwą, wycofaną, więc potrzebuję te swoje baterie socjalne czasem naładować i taka właśnie podróż do innego kraju na ten taki dłuższy czas właśnie dobrze mi służy ku temu, żeby te swoje baterie socjalne naładować.
Ale, kie, ale po, Mhm. Mhm. To ciekawe.
Jeżeli chodzi o odpoczynek od tego, co robię, no to na to sobie nie mogę pozwolić, dlatego że dzisiaj social media wyglądają w taki sposób, że jak się nie, nie publikuje codziennie, to bardzo łatwo wypaść z obiegu i, i potem już czasem nie ma do czego wracać, więc pilnuję bardzo mocno tego, żeby mieć tę regularność, ale zdecydowanie inaczej się pracuje, jeżeli chodzi o social media, w sytuacji, w której jestem w kraju, w którym mogę sobie zwiedzać, doświadczać, zupełnie zmienić otoczenie i jedyne, czego muszę pilnować, to właśnie regularnego publikowania kontentu, niż u siebie w kraju, gdzie wiadomo, jak się tutaj jest, to ma się ileś spotkań codziennie, ileś wyjazdów, grań, koncertów, rozmów, co oczywiście jest świetne i fajne, ale jest przestrzeń i na to, i jest przestrzeń na ten odpoczynek, więc moją taką ucieczką od tego całego wiru są właśnie podróże, które uwielbiam i bardzo chcę je w dalszym ciągu kontynuować i zgłębiać i, i uważam też, że po coś ten świat jest tak różnorodnie stworzony, nie po to, żeby tylko słyszeć o tym, jak wygląda jego drugi koniec, ale też po to, żeby pojechać i tego doświadczyć.
Jeden z moich takich ulubionych komentatorów sportowych, bardzo znany, on mi powiedział tak: słuchaj, ja jestem skrajnym introwertykiem. Ja mówię, niemożliwe. Słuchaj, kiedy ja komentuję przez godzinę mecz, później trzy dni potrzebuję zamknąć się i nie mieć nikogo obok siebie, jedynie żonę. To jest niezwykłe, że możesz być bardzo skutecznym mówcą, speakerem, takim osobą zewnętrzną, publiczną, ale też być introwertykiem i potrzebować te, naładować baterię w samotności. A powiedz, jaki jest twój proces twórczy? Czy masz jakieś rytuały przed wejściem do studia? Jak zaczynasz pracę nad nowym utworem?
Odnośnie jeszcze tego introwertyzmu, to dla mnie na przykład wyjście na scenę przed kilkoma tysiącami ludzi nie jest w ogóle krępujące, ale już poproszenie pani w restauracji o rachunek, to już nie jestem w stanie tego zrobić. To są jakby dla mnie dwie tak osobne rzeczy.
Coś się przełącza? Jak to w ogóle byś tłumaczył?
Trochę jakby to, to inaczej odbieram tę sytuację. Jakoś takie, nawet ciężko to wytłumaczyć, ale to jest jakby dla mojej głowy to są dwie różne zupełnie osobne sytuacje, że robić to, co robię, w czym wiem, że jestem dobry, wyjść na scenę.
Ale wchodzisz w rolę wtedy, taką rolę jestem przed publicznością i to jest ci łatwiej, kiedy tak ci klika w głowie, czy, czy jak to?
Myślę, że to nawet słowo rola może nie jest tutaj odpowiednie. Bardziej w jakiś taki tryb się przełączam, że jestem przed tymi ludźmi, występuję przed nimi i, i to dla mnie nie jest żaden problem.
A nie mam takiego trybu, jeżeli chodzi o takie normalne, codzienne sytuacje, w których trzeba czasem interakcję z jakimś, powiedzmy, obcym człowiekiem, czy czasem jak, nie wiem, wszedłem, szukałem sobie wczoraj, gdzieś chciałem kupić silikonową foremkę do ciasta i wszedłem do jakiegoś tam sklepu z garnkami w galerii handlowej i tylko wszedłem i szybko rzuciłem okiem, że nie ma i wybiegłem, zanim pani ekspedientka zdążyła do mnie podejść i zapytać, czy w czymś ci pomóc, bo to by mnie skrępowało i zawstydziło, więc <laughs> wybiegłem i uciekłem, zanim zdążyła podejść, więc to są takie...
Dobra nowina, można przez internet <laughs> kupować.
E... Tak, potrzebowałem jej na szybko akurat.
A jak ten proces twórczy, powiedz, wygląda?
Teraz już zazwyczaj wygląda to tak, że przychodzę do studia, do producenta z konkretnym pomysłem, z jakimiś inspiracjami, czasem już z jakimś takim zarysem gotowym w głowie, z jakimiś nawet konkretnymi tekstami, które chciałbym użyć w tym utworze. No i dopasowujemy do tego muzykę, którą produkujemy sobie od podstaw. I jak to będzie coś, co trafia właśnie w klimat tego, co mam ochotę zrobić danego dnia, no to w tym momencie producent sobie pracuje nad podkładem, a ja w tym czasie sobie dopieszczam tekst, dopisuję go i później jak jest podkład, to wchodzę, nagrywamy i na bieżąco też wymyślamy melodię, podział rytmiczny tego utworu, modyfikuję ten tekst wtedy pod to, żeby pasował do tej melodii i do tego podziału rytmicznego. To jest taki naj, najczęstszy schemat, jeżeli chodzi teraz o pracę twórczą, więc lubię pracować też z takimi świadomymi producentami, którzy mają słuch muzyczny na tyle, że ja jak wchodzę do studia, to wiem, czego chcę, ale jednocześnie jestem otwarty na burzę mózgów, więc jak spotykają się dwie strony, które mają jakąś wizję i zrobią burzę mózgów, to dużo lepsze rzeczy z tego wychodzą, niż jak spotyka się osoba, która wie, czego chce i osoba, która zgadza się na wszystko i nie ma żadnych swoich uwag i sugestii. Dlatego lubię takich, że tak powiem, producentów z jajem, ale często jest też tak, że...
Które dają challenge, które cię challenge'ują, którzy też są uzupełnieniem ciebie.
Tak, i który mi powie wprost, yy, powie mi wprost, stary, zarapuj to inaczej, bo to nie brzmi. Zmień to słowo, bo ono jest niedźwięczne. Nasz język polski w ogóle jest taki, że ma dużo tych si, ci, ż, zi, które często brzmią niedźwięcznie, e, a, a często artysta chce upchnąć ileś, tekst, ileś tekstu i powiedzieć o iluś rzeczach e, na tyle, że pomija aspekty tego, jak to później brzmi. I od tego jest producent, żeby powiedzieć mi: stary, ja wiem, że chcesz powiedzieć to, to i to, ale powiedz to innymi słowami, bo to nie brzmi. A dzisiaj właśnie odnosząc się do tej ewolucji rapu, o której wspomniałeś, no to rap ewoluował, ewoluował na tyle, że już nie jest tylko nośnikiem tekstu, ale musi też brzmieć i od tego moim zdaniem jest właśnie producent, który będzie umiał czasem mnie wyhamować w tym, jak chcę powiedzieć za dużo, na rzecz tego, żeby powiedzieć trochę mniej, wciąż z treścią, ale żeby to jednocześnie brzmiało. Ale czasem zdarza się też tak, że usiądę sobie wieczorem u siebie w domu, bo mam u siebie też studio, więc czasem sobie siadam u siebie i myślę sobie, mam ochotę zrobić jakiś utwór, więc znajduję sobie jakiś podkład w klimacie, który mi pasuje i wtedy już jestem sam sobie pozostawiony, co też jest bardzo cenne, bo nie jest się wtedy skrępowanym niczyją obecnością, poza sąsiadem, który nie lubi, jak nagrywam po północy.
Pozdrawiamy go.
<laughs> Tak, pozdrawiamy bardzo serdecznie, ale dopóki to nie jest ten sąsiad, to mogę sobie nawet się trochę powygłupiać za mikrofonem, z czego czasem wychodzą fajne rzeczy, bo e, zarapuję sobie jakiś wers w sposób, w jaki nie robiłem tego nigdy wcześniej. W studiu przy kimś bym się krępował, u siebie sam w mieszkaniu się nie krępuję, a czasem okazuje się, że to brzmi całkiem fajnie.
Tworzenie takiego utworu to jest jeden dzień, dwa dni, pięć dni, miesiąc. Jak to czasowo wygląda?
Różnie. Bywa tak, że w jeden dzień zrobię utwór, a bywa tak, że zrobię go w jeden dzień, ale zupełnie nie jestem zadowolony i potrzebuję jednej czy dwóch kolejnych sesji, żeby go poprawić. Też zależy, jaki to jest utwór, bo jeżeli im bardziej osobisty to jest utwór, tym bardziej lubię się pochylić sam nad tekstem i mieć taką przestrzeń do tego, żeby mieć ten nieograniczony czas do tego, żeby nad tym posiedzieć, a jak się umawiam z producentem do studia i przychodzę z niczym, no to jednak ten czas nas wtedy ogranicza. I oczywiście zazwyczaj wychodzi tak, że i tak wychodzę z tego studia z gotowym utworem, ale czasem bywa tak, że muszę sobie jeszcze posiedzieć nad tekstem sam w domu i później przyjść i tylko ewentualnie modyfikować ten tekst, żeby dobrze brzmiał, ale jednak te emocje takie najbardziej osobiste to często w takim moim domowym zaciszu się ze mnie wylewają.
A skąd się wziął pomysł na trzy słowa?
Pomysł na trzy słowa. No wziął się z tego, że zacząłem sobie freestylować już w ogóle dosyć młodo, bo to był początek gimnazjum, mogłem mieć wtedy trzynaście lat, jak jakiś tam pie- pierwszy raz sobie freestylowałem. No i jak się zaczynały <clears throat> jakieś pierwsze występy, pierwsze koncerty, to żeby jakoś zaangażować publiczność do tego, uważam, że w ogóle freestyle ma bardzo duży potencjał taki rozrywkowy, że właśnie to jest coś więcej niż tylko sam koncert zagrany, bo tutaj już publiczność czuje się zaangażowana, więc żeby tą publiczność zaangażować, no to robiło się tak, że brało się właśnie słowa od publiczności, jedno słowo to za mało, dwa to też tak jeszcze nie do końca, cztery to już za dużo, a trzy słowa to jest taka idealna liczba, więc pierwsze trzy słowa, które zrobiłem w życiu, to było w ogóle wiele, wiele lat, zanim to wrzuciłem na TikToka, na jakichś moich pierwszych koncertach przed publicznością, także zanim ja to zacząłem robić na TikToku, to, to wiele lat robienia tego przy różnych innych okazjach minęło, więc jakoś tak naturalnie to wyszło. Ja w ogóle zawsze też lubiłem we freestylu to i starałem się być freestyle'owcem takim, który wychodzi z tym poza środowisko hip-hopowe, to znaczy e, ja jestem w stanie wystąpić na bitwie freestyle'owej, gdzie się obrażamy z przeciwnikami, obrażamy w tej konwencji oczywiście, ale e, staramy się jak najbardziej poniżyć przeciwnika w jakiś tam błyskotliwy, bo błyskotliwy sposób, ale jednak poniżyć go i jednocześnie jestem w stanie wystąpić na Przed dzieciakami na jakimś festynie, czy przed starszą publicznością na Dniu Seniora, co też mi się zdarzało i od starszych pań brać wtedy trzy słowa, czy przed typową młodą publicznością. No uważam, że freestyle jest na tyle elastyczny, że można go dostosować pod każdą publiczność, na tyle, żeby każdej publiczności się to spodobało. I właśnie kluczem do tego są te trzy słowa, które mogę wziąć od każdego, niezależnie od tego, czy to jest starsza czy młodsza osoba, to każdy ma jakieś słowa, którymi może podrzucić i na każdym jest się w stanie tym freestylem zrobić wrażenie.
Dzięki wielkie. Czy mogę na koniec <laughs> trzy słowa? Czy mogę, czy możemy zrobić tutaj, szczególnie dla tych dzieciaków, coś takiego, co od serca? Czy mogę podać trzy słowa? Czy chciałbyś?
Możemy to zrobić, jak najbardziej.
Okej. To niezastąpieni, marzenia, stypendia.
Wiem, że w życiu każdy z was doceni, więc pamiętajcie, że jesteście niezastąpieni, a to, co się w życiu docenia, to to, jak ktoś dąży i walczy o swoje marzenia, więc ten freestyle to jest moje wiedzy, kompendium, spełnione marzenia to w życiu najcenniejsze stypendium.
Wow! Kochani, dzięki wielkie, Edzio.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci za to, że chciałeś przyjechać i kolejny raz okazać serce i też podzielić się tak prawdziwie tym, czym żyjesz, z jakich miejsc wychodzisz, w jakie miejsce idziesz, o czym marzysz. Wierzę, że to jest to be continued, że to jest dopiero początek poznawania się i też dzielenia z innymi i inspirowania innych. Dziękuję Ci za to, że jesteś ambasadorem Niezastąpionych i za to, że tak chętnie i też będziesz miał za chwilkę trasę koncertową, na którą już zapraszamy, bo marzec dwa tysiące dwudziesty piąty to jest ten moment, wiele miejsc.
Tak. Dokładnie.
Może powiesz na koniec tylko, gdzie zamierzasz być tak ogólnie i gdzie można Ciebie śledzić, aby każda osoba mogła doświadczyć tej bliskości i być na koncercie Twoim.
Tak, zapraszam Was na moją trasę koncertową, na którą ruszam już w marcu. Odwiedzimy Gdańsk, Warszawę, Poznań, Kraków i Toruń. Także jeżeli jesteście z tych miast, to zapraszam, a jeżeli, jeżeli nie jesteście, to dzisiaj już nie ma żadnego problemu, żeby do tych różnych miast dojechać, do tych dużych miast dojechać z jakiegokolwiek miejsca w Polsce, więc tam na pewno będzie okazja do tego, żeby mnie spotkać, przybić piątkę i zrobić sobie zdjęcie, porozmawiać, czy zobaczyć koncert.
Lub okolicy, możecie dojechać.
I to też jest miejsce, w którym o ile o siódmej rano w Biedronce mogę czasem trochę niechętnie robić sobie zdjęcie z kimś, o tyle na moim koncercie robię to z największą przyjemnością i zawsze doceniam każdą osobę, która mnie wspiera i przychodzi na takie wydarzenia. E, także na koncercie na pewno usłyszycie moje utwory, ale usłyszycie też elementy najbardziej wiralowe mojego kontentu, które na pewno każdy z Was widział w internecie, więc mam nadzieję, że się tam widzimy i bardzo dziękuję za zaproszenie tutaj, bo też bardzo lubię takie okazje, w których ludzie mogą mnie zobaczyć od strony takiej właśnie, tak jak powiedziałeś, e, trochę innej niż tylko mój content.
Edzio, Masz tyle do podzielenia się, tak dużo doświadczeń, że będziemy kontynuować w kolejnym odcinku. Dziękuję Ci bardzo za to, że byłeś dzisiaj z nami i już za tydzień kolejny odcinek z Tobą. Kochani, zapraszamy Was do śledzenia, do udostępniania i zadawania pytań. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.